Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kontynuacja tematu ogrów. Mamy kolejną jednostkę e, kolejną jednostkę w Ogrzym e, Świecie, w Ogrzym Królestwie. Są to kłysmutku. Kły smutku są jedną z najcięższych jednostek w swoim typie. Ogry używają ich do brutalnych szarsz, zdolnych dosłownie skosić całe formacje. Ich niesamowita odporność i dzikość sprawia, że Ogry darzą te stworzenia ogromną estymą. Trudno bowiem nie szanować zwierzęcia, które będzie gryźć i rozrywać, nawet gdy połowa jego mózgu przestanie funkcjonować. Ogry próbowały schwytać i przysposobić te przerażające bestie na swe wierzchowce, odkąd tylko je spotkały. Mimo, że przez wiele lat próby te kończyły się śmiercią lub ciężkim okaleczeniem łowców, Ogry dalej nie ustawały. Z biegiem lat te niebezpieczne łowy stały się dla ogrów swego rodzaju rytuałem przejścia. Gdy młody ogr chce zostać uznany za dorosłego, udaje się w góry, aby tam spróbować pochwycić jedną z tych bestii, niewielu młodzików przeżywa takie spotkanie, gdyż kły smutku są w stanie pokonać każdego ogrzego byka. Niemniej potencjalne korzyści płynące z pochwycenia kła są na tyle wysokie, że łowy te są dalej kontynuowane, mimo olbrzymich strat osobowych. Pierwszym ogrem, który zdołał pochwycić i oswoić kła smutku był Rolgut Hamfist, czyli e, jakaś... Czyli jakiś rolgut, szynkowa pięść? No tak to wygląda. Wysoko w przepastnych jaskiniach gór Smutnu, smutku żyją przerażające potwory, które od niepamiętnych czasów przyciągają uwagę ogrów. Te bestie to właśnie kły smutku. Stada tych drapieżnych istot, przypominających mieszankę kudłatego rinoxena i okrutnego sabretuska, są e, prowadzone przez największych przedstawicieli swego gatunku. Kły smutku są szczytowymi drapieżnikami w górach. Ich stado potrafi upolować każdą istotę, która żyje w ich surowej domenie. Niesamowita odporność, jaką odznaczają się te istoty, sprawia, że nawet największe stworzenia zastanowią się dwa razy, zanim zaczną walkę z kłami. Ogry często opowiadają sobie historie o tych nieustępliwych stworzeniach, walczących do ostatniego tchnienia. Potężne zwoje mięśni sprawiają, że sposób polowania kłów, mimo że bardzo prosty, jest nad wyraz efektywny. Gdy kieł smutku wyprzedzi... Wyśledzi swoją zdobycz, rozpocznie szarżę zakończoną potężnym skokiem. Siła uderzenia, jaka towarzyszy takiemu atakowi jest tak duża, że może rozerwać ogra na pół. Jeśli ofiara przetrwa pierwsze uderzenie, kieł smutku zaprzątnie do pracy, zaprzęgnie do pracy swoje kły i pazury, którymi rozerwie swój łup na strzępy. Dla swory tych stworzeń nie ma istoty, której nie byłyby w stanie upolować. Nawet plemiona ogrów wolą zejść z drogi stadu kłów niż ryzykować walkę. Mówi się, że Kieł nigdy nie zwalnia uścisku swej paszczy, nawet gdy zginie. W walkach, które przypominają wyzwania, jakie Ogry rzucają swym tyranom, kły smutku walczą o dominację i pozycję samca alfa w stadzie. Ich walki są długie i krwawe, a w ich wyniku jeden z walczących zawsze ginie. Zwycięzca natomiast jest wyczerpany z powodu utraty krwi. Rolgut, który jako pierwszy o oswoił kła, odkrył, że jest to najlepszy moment, by, chwo, by pochwycić bestię i uczynić z niej swego wierzchowca. Jeśli ogr będzie w stanie utrzymać się na grzbiecie bestii, aż ta nie zemdlaje, zdominuje ją. Gdy kieł smutku w końcu się ocknie, uzna ogra za swego nowego pana. Ogry, które nie wytrzymają tego szalonego rodeo, zmieniają się w posiłek dla osłabionej bestii. Dla ogrów, które zdołały utrzymać się na grzbiecie kłów, rozpoczyna się okres, w którym muszą oni złamać swych pupili. Odbywa się to w typowy dla ogrów sposób poprzez walenie zwierząt maczugą w łeb. Gdy czaszka kłasmutku zainkasuje już odpowiednią ilość uderzeń, kot przyzwyczai się do noszenia jeźdźca. Tak złamana bestia będzie żyła i podróżowała z ogrzym plemieniem. Jest w tym wszystkim jednak jeden haczyk. Zniewolone kły smutku nie rozmnażają się, dlatego właśnie ogry wciąż muszą wspinać się w góry, żeby pochwycić nowe bestie. Ogr, który oswoi kłasmutku, może zarobić niemałą fortunę. Co roku na wiosnę kilka tysięcy ogrów na kłach smutku sprzedaje swoje usługi za ogromne pieniądze. Jako najcięższa kawaleria świata. Grube zwały mięśni sprawiają, że kły smutku pędzą na wrogów z zadziwiającą wręcz prędkością, a potężne ogry na ich grzbietach zdają się wcale ich nie spowalniać. Gruba skóra i gęste futro sprawiają, że strzały przeciwników nie wyrządzają im najmniejszej szkody. Gdy dojdzie do zdarzenia z szeregami wroga, kły smutku rozgniatają, rozrywają i depczą swych rywali podczas gdy ogry na ich grzbietach miażdżą wszystko dookoła swymi potężnymi maczugami. Skutki takiego starcia są przerażające, a po przegranych często nie ma czego zbierać. Regiment takiej kawalerii potrafi zapewnić zwycięstwo w większości bitew, jednak usługi takiej formacji nie są tanie, a tyrani lub ich płatnicy często odnotowują głębokie straty, gdy dochodzi do podziału łupów. Kolejną jednostką w Ogrzym Królestwie są jeźdźcy rinoxów. Ci ogrzy wojownicy dosiadający wielkich rinoxów, są rzadziej widywani na polach bitew niż ich ziomkowie na kłach smutku. Spowodowane jest to wielkością samych rinoxów, które, yy, które to sprawia, yy, że są one jeszcze trudniejsze do oswojenia niż kły smutku. Nawet po tym jak ogr zdoła złamać rinoxa, upór jakim odznaczają się te zwierzęta i ich słaby wzrok stanowią istotne utrudnienie przy kierowaniu nimi na polu walki. Dokonać tego mogą jedynie najtwardsi i najbardziej zawzięci spośród ogrów. Niektóre spośród ogrzych plemion zamieszkujących góry smutku praktykują rytuał polegający na pojmaniu rinoxów. Aspirujący ogrzy byk musi tropić dorastającego rinoxa, który w tym czasie przechodzi swój własny rytuał przejścia, brutalną walkę fizyczną, polegającą na zderzaniu się głową z przeciwnikami. Walki rinoxów przypominają te, które toczą między sobą kły smutku. Są długie, krwawe, brutalne. I zazwyczaj kończą się śmiercią jednego z walczących. Zwycięzca pojedynku jest strasznie osłabiony z powodu utraty krwi. Jest to jedyna okazja dla Ogra, aby pojmać Rinoxa żywcem. Zasady są proste: Ogr pędzi w stronę zmęczonego i rannego zwierzęcia, a następnie wskakuje na jego grzbiet. Jeśli Ogr wytrzyma to szaleńcze rodeo i utrzyma się w siodle dostatecznie długo, to złamie wolę Rinoxa, który uzna Ogra za swojego pana i będzie mu dozgonnie wierny. Ogr, który nie wytrzyma i spadnie z grzbietu, zostanie zdeptany i pożarty. Ogry, które ujarzmiły swego rinoksa, wracają do plemienia, jednak nie na długo. Młody ogr, który ma swojego rinoksa, może zarobić niezły grosz. Co roku kilkoro ogrzych byków łączy się w oddziały, oferując swe usługi wszystkim zainteresowanym. Jeźdźcy rinoksów wożą na grzbietach swych bestii cały swój dobytek gdyż grzbiet zwierzęcia zapewnia wystarczająco dużo miejsca, a złamany rinox doskonale nadaje się na zwierzę juczne. Jeźdźcy lubią nazywać się psami wojny i często ubierają się w ozdoby ze szlachetnych metali, aby podkreślić swoje bogactwo. Oddziały jazdy na rinoxach mogą zaważyć na przebiegu bitwy, jednak ich, usłu ich usługi nie są tanie, a podczas podziału łupów lubią przywłaszczać sobie wszystko, co im się spodoba. Niemal wszyscy jeźdźcy rinoxów pochodzą z plemienia żelaznoskórych, Tyran tego plemienia jest jednym z najpotężniejszych ogrów, a jego bestia bojowo budzi strach w sercach wielu wojowników. Jakie są ogrze bestie wojenne? I tak na początek mamy szablozęby. To są szablozęby, są rasą dużych drapieżnych kotów. Stada tych bestii zamieszkują zbocza i jaskinie Gór Smutku, a także góry i równiny Norski. Muskularne ciała tych wielkich kotów pokryte są grubym futrem, które pozwala przetrwać im w niegościnnym klimacie, ich imponujące szablaste kły są na tyle mocne, że potrafią przebić się przez pancerz ofiary. Mimo że szablozęby są drapieżnikami, istnieją potwierdzone doniesienia o ograch, które trzymają w charakterze psów myśliwskich. Żyjąc i polując w stadach, szablozęby są w stanie powalić ofiary tak duże i silne jak mamuty czy rinoksy. Pierwszy kontakt jaki Ogry miały z szablozębami, miał miejsce podczas ich wielkiej imigracji. Mimo, że szablozęby zabiły i pożarły wielu maruderów, ogry szybko nauczyły się szacunku do tych wielkich kotów. Istnieje przypuszczenie, że ogry nauczyły się polować zespołowo poprzez podglądanie szablozębów. Mówi się, że pierwszym ogrem, który okiełznał szablozęba był Jared Czerwony. Jared nie tylko został adoptowany... Przez stado szablozemów, ale też pokonał w walce przewodnika stada i nakłonił resztę szablozemów, aby te pomagały mu w polowaniach. Ogrzyłowcy do dziś oddają Jared niemal Boską cześć. To właśnie na jego pamiątkę łowcy starają się oswoić szablozęby. Szeroki wachlarz blizn po szponach szablozębów jest częstym widokiem u ogrzych łowców, gdyż te z natury harde zwierzęta rzadko dobrowolnie podporządkowują się komukolwiek. Ogr, który zdoła złamać szablozęba, zyska doskonałego pomocnika w łowach oraz wytrwałego partnera w walce. Szablozęby to potężnie zbudowane drapieżne koty, których znakiem rozpoznawczym są długie kły, wyrastające z ich dolnych szczęk. Z reguły polują w małych grupkach, ale zdarzają się też osobniki polujące samotnie. Gdy atakują, szablozęby używają swoich długich kłów, aby dźgać i ciąć ofiarę, celując w tętnice i podbrzusze. Ulubioną taktyką polowania szablozębów jest atak z zaskoczenia. Jeśli tylko szabloząb będzie miał okazję, będzie tropił swoją ofiarę, by w dogodnym momencie rzucić się na nią od tyłu. Gdy kot zabije już swoją ofiarę, nie omieszka poinformować o tym okolicy, wydając z siebie głośny i chrapliwy ryk zwycięstwa, przy którym obnaża swoje zakrwawione kły. Szablozęby są kojarzone zazwyczaj z chłodniejszym klimatem i regularnie można je spotkać na górskich zboczach powyżej linii drzew. Jednak ci sprytni kociłowcy będą polować wszędzie tam, gdzie trafi im się odpowiednia ofiara. Wiele stad regularnie schodzi do nizina, aby polować na grubszą zwierzynę. Istnieją opowieści o szablozębach wykorzystujących smolne doły i gejzery, jakie spotkać można w złych ziemiach. Szablozęby te mają, wedle podań, zabijać, pożerać wszystko, co okaże się na tyle głupie, by być w pobliżu gejzeru, gdy ten wybucha. Mimo, że ci wielcy koci łowcy są śmiertelnie niebezpieczni, sami również są ofiarami. Myśliwi regularnie polują na te wielkie koty, gdyż ich futra są cenionym towarem w całym starym świecie. Na podstawie powyższego opisu dojść można do jednego wniosku: szablozęby są doskonałymi maszynami do zabijania. Samotny szabloząb rzuci się na swoją ofiarę, starając się rozszarpać. Atak, który następuje, to istna furia uderzeń, ugryzień i ciosów pazurami. A tak całej sfory tych bestii potrafi w krótkiej chwili zmienić największą nawet istotę w kubkę mięsa. Mimo, że potężne i groźne szablozęby są również kapryśne, jak wszystkie koty zresztą, i nie wahają się dać drapaka, jeśli ich pierwszy atak się nie powiedzie, a potencjalna ofiara okaże się zbyt silna. I jeszcze taka ciekawostka. Podczas swojej podróży przez lustry Teklis i Tyrion natknęli się mm, na... W dżungli nasza Blozęba wielkości konia. Nie wiadomo ile lat miała ta bestia. Tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat ogrów i ich, e, że tak powiem, e, sił wo wojennych, bestii i, i jednostek, które, które ogry wykorzystują. A w następnym temacie, w następnym odcinku będą, będzie coś o zniewolonych olbrzymach. Tak więc warto czekać. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć. Wejdź na Patreon i wesprzyj projekt.